Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zbliżają się ważne dni w Strachocinie dla wojowników Maryi, ale także dla wszystkich, którzy kochają naszą ojczyznę. Bowiem z szóstego na siódmego kwietnia kolejny raz zgromadzimy się tu w Sanktuarium Świętego Andrzeja Boboli, aby modlić się za Polskę. Spotkanie rozpocznie się o godzinie dwudziestej. Będzie to wyjątkowe spotkanie, gdyż spotkamy się na Bobolówce po to, aby odprawić drogę krzyżową przy stacjach drogi krzyżowej tam wzniesionej. Następnie o godzinie dwudziestej pierwszej w kaplicy Pani Królowej Polski przeżywać będziemy na Bobolówce apel jasnogórski. A po tym apelu jasnogórskim z figurą Matki Bożej Fatimskiej odprawimy, bo jest pierwsza sobota miesiąca, pielgrzymkę z Bobolówki do kościoła parafialnego, do Sanktuarium Świętego Andrzeja Boboli i będziemy odmawiać różaniec. I reszta spotkania będzie już tutaj w sanktuarium. Wystawimy Najświętszy Sakrament, poprowadzimy modlitwy i nasze spotkanie zakończymy pasterką o godzinie dwudziestej czwartej. Szanowni Państwo, zapraszam nie tylko wojowników, ale wszystkim, którym leży na sercu nasza ojczyzna. Widzimy, jakie zagrożenia dzisiaj przeżywa Polska. My, jako chrześcijanie, wierzymy i ufamy, że z pomocą Boga tutaj w Strachocinie jesteśmy w stanie wyprosić wiele łask. Tak jak kiedyś Warszawa wybłagała cud i uratowała Polskę przed bolszewikami. My dzisiaj wierzymy w ten nowy cud, który jest w stanie wyprosić święty Andrzej. Dlatego bądźcie z nami. Nie tylko wojownicy, ale każdy, kto może, niech w tym dniu kilka godzin takiej intensywnej modlitwy i na Bobolówce, i w sanktuarium będzie wielkim darem dla naszej ojczyzny. Szczęść Boże.